Hej, mam dla Ciebie szablon strony internetowej typu One Page. Jest to szablon, który z łatwością sobie wyedytujesz. Będziesz mógł podmienić zdjęcia oraz teksty. Szablon wyposażony jest w baner główny, lekko zaokrąglony, który możesz z łatwością sobie wyedytować. Naciśnij na niego, wciśnij więcej akcji. Zmień obrazy slidera. Tutaj możesz sobie dodać nowe obrazy, które Cię interesują. No, wybrałem taki totalnie niepasujący, ale na szybko Ci pokażę, jak dodaje się obrazy i usuwa z tego slidera. Mamy już nasz nowy obraz. Każdy z tych elementów strony jest edytowalny. Szablon został wyposażony w przycisk Zadzwoń, który automatycznie generuje połączenie do Ciebie od Twojego klienta. Każdy z tych kolorów możesz sobie wyedytować. Spróbujmy. Przejdź w wygląd, ustawienia tła. To samo z kolejnymi elementami. Oczywiście kolory musisz sobie dopasować tak, żeby ładnie to wyglądało. Teksty. Również możesz sobie je zmienić lub wymienić kolejność tych tekstów. Tak jak widzisz, szablon nie jest na zawsze tak zrobiony, jak został na początku zaprojektowany. Możesz sobie śmiało go zmieniać dowolnie. Mapkę również sobie możesz dopasować do swojej lokalizacji, żeby klienci łatwo Cię znajdowali. Cały szablon jest dopasowany do wersji responsywnych. Przejdźmy do nich. Oj, te podpowiedzi nam tu wyskakują, ale dobra, już sobie powyłączałem wszystko. Tak jak widzisz, wszystko się mieści tutaj w zakresach naszych prowadnic. Nie musisz tutaj nic poprawiać ani nic zmieniać, tylko pamiętaj o najważniejszej rzeczy, że jeśli sobie dodasz jakiś element strony, załóżmy na to poniżej zdjęcie sobie dodajmy, to to zdjęcie musisz sobie dopasować na urządzeniach mobilnych, tak aby nie wystawało poza obręb Twojej strony internetowej i oczywiście musisz je ustawić w odpowiednie miejsce. Chciałbym, żeby ono było na samym dole. Tutaj masz podpowiedź, telefon pionowo ma trzysta dwadzieścia pikseli. Ustawmy go tak. Szerokość trzysta dwadzieścia. A wysokość już dowolnie sobie robisz tak, jak Ci odpowiada. Link do tego szablonu masz oczywiście pod filmem. Przejdź sobie, zarejestruj się do webwave i zacznij korzystać ze swojego szablonu. Szablon jest darmowy.